Bo zobaczcie, wymienię, nie wiem, czy powinienem wymieniać. <clears throat> Znacie tych braci. Jeden tam nad Warszawą działa na ulicach. Jeden nad Warszawą taki brat działa w ulicach. Nie będę wymieniał jego nazwiska, ale domyślicie się. Karmi głodnych, poświęca swoje pieniądze, swój czas razem z żoną, głoszą Ewangelię, codziennie w gorliwości. Drrr. Jak ja miałbym się jemu sprzeciwiać? Nawet jeśli nie, może w nauce się z nim nie zgadzam, bo nie, nie słuchałem tego. On głosi Jezusa Chrystusa. On poświęcił swoje życie, żeby głosić Jezusa Chrystusa. Powiedzmy w Warszawie widzę, jak taki jest brat, bokser taki. Nie wiem też nazwiska jego nie będę wymieniał. Kiedyś go tam patrzyłem. Troszkę się nie zgadzałem, bo to nie jest mój styl, ale jak go posłuchałem parę razy, mówię, no czuję ducha w nim. Czuję ducha w nim. Po co on to robi? Bo ma pragnienie, żeby zdobywać duszę dla Jezusa Chrystusa, rozumiecie? Posłuchałem jakąś siostrę, patrzę, ona ma pragnienie zdobywać duszę dla Jezusa Chrystusa. I chwała Panu za to, rozumiecie? Bo jeśli chcecie przebudzenia, to wy wszyscy musicie być tym przebudzeniem. Córki i synowie, pełni Ducha Bożego, pełni darów, nie dla siebie, nie dla swojej chwały, nie dla jakichś pieniędzy, tylko dla Jezusa Chrystusa. Dla Jezusa Chrystusa. W tym kraju nigdy nie było przebudzenia duchowego, rozumiecie? Przyprowadźcie ludzi do Jezusa Chrystusa i do Biblii, do Słowa, do tej miłości. A to, czy oni pójdą do tego zboru, tego zboru, czy do was, dla mnie osobiście to nie ma żadnego znaczenia. Wiecie dlaczego? Bo ja sam ich nie posyłam nigdzie, oprócz Biblii ich Słowa zostawiam ich w pewnym sensie, ale nie samym. Bo ja widzę, że ci ludzie, których na przykład ochrzciłem, pogrupowali się, zaczęli się razem spotykać, modlą się, więc kto to uczynił? To Duch Święty czyni. Ja nie muszę tego czynić, tylko raz posłałem do jakiegoś pastora zboru, bo myślałem, że to będzie dobre. Nie spodziewałem się, że ten człowiek jest takim po prostu karierowiczem, tak naprawdę, nie, że wszystkie, całą tą pracę bierze pod siebie. Zamiast pomóc tym ludziom, to on jeszcze oddzielił ich ode mnie. Niektórzy nawet kontaktu nie mają. To ja nie, nie, ja to mam, mam nauczkę, już tego więcej nie zrobię. Nie zrobię tego więcej. Niech Pan się troszczy o tych ludzi. Chwała Panu za to. Wiecie, bracie, siostro, wyjdź i głoś Ewangelię. Może masz dzieci, rodzinę, nie możesz tego zrobić tak jak ja. Ale masz TikTok, masz YouTube. Nie bój się, siostro. Ja mam takie fajne siostry, mają taką mądrość, że ja bym od, jakbym mógł, to od rana do wieczora bym ich słuchał. Tym słowiem, co one mówią. No ale nie wstydź się. Dlaczego boisz się? Nie bój się. Nie bój się. Bóg cię za to nie będzie potępiał.
Bo Bóg wylał Ducha Bożego. Nie po to wylał, żebyś go tam wybuchła w tym Duchu Świętym. Z Duchem przyszły też dary. Rozum to. A jak nie widzisz, to zacznij się modlić. Panie, daj mi dar wykładania języków. Panie, daj mi prawdziwy dar języków. Panie, daj mi dar proroctwa. Panie, daj mi dar y, usługiwania i pomocy. Bo zobaczcie, w Piśmie Świętym były też kobiety, które usługiwały swoimi majętnościami. To były kobiety, które y, były żonami chyba zarządców Heroda. I one poprzez te majętności pomagały różnym ludziom. Tak to czasami bywa. Jest autentyczny dar niesienia pomocy, tak Pismo mówi. A apostoł Paweł nie powiedział, żebyście się tego bali, tylko powiedział, starajcie się usilnie o dary duchowe. A najbardziej, żeby prorokować. Żeby głosić słowo. Żebyście nie robiły tego z ciała, tylko naprawdę z Ducha Bożego, żeby to do was wychodziło. Z Ducha Bożego. Witaj, witaj. Naprawdę to... Dzisiaj akurat troszeczkę przed tym, tą, że tak powiem, usługą, dzieleniem się tym, ja poczytałem taką kaznodziejkę, która żyła w tysiąc dziewięćset dwudziestym którymś roku. Ja o niej już dużo słyszałem w przeszłości. To nie jest z niczego się nie wzięło. To jest Amy McPherson. Taka kobieta, która <clears throat> miała po prostu, miała męża, dzieci i tak dalej. I ona miała pragnienie. Jej mąż nie miał tego pragnienia, ale ona miała to pragnienie. I razem z nim jeździła samochodem. Wyobraźcie sobie. Jak ja to poczytałem, mówię, Boże, niesamowite. Samochód i jeszcze napis na samochodzie miała chyba jakiś tam coś o Jezusie, tak jak ja mam. Ja mówię, ucieszyłem się, bo miała to samo pragnienie. I od baru do baru, jakiś knajp tego, głosiła słowo. W pewnym momencie jej życia mąż ją zostawił z dziećmi i odszedł od niej, bo mówi, że to dla niego nie, czy coś tam. No wiecie co, prędzej pomyślałbym, że to kobieta odejdzie. Bo myśmy z braćmi rozważali takie, mam tu brata z siostrą, którzy też by chcieli jechać. I jak mu, on by chciał, ja mu powiedziałem, słuchaj, ale co będzie jak z, z ubikacją, bo trzeba się umyć, my inaczej mężczyźni robimy i tak dalej, i tak dalej. Wiecie? Czasami to jest trudne. I zobaczcie, ta kobieta miała pragnienie i ona zrobiła coś przeciwko wszystkim tym religijnym faryzeuszom, być może nawet słowu, nie wiem, <laughs> założyła kościół, zebrała jakieś pieniądze za ten kościół i mnóstwo ludzi, tam były uzdrowienia, głoszenia. Ludzie chcieli ją słuchać, nawet radio było. Ludzie ją słuchali, ludzie się nawracali. Dlaczego? Bo to było dla nich taka przejrzysta mowa była. Rozumiecie? Widzicie? I teraz popatrzcie. Jak spotkasz z religijnym faryzeuszem, to on ci powie, ty nie możesz, bo ty do piekła pójdziesz za to. I wiecie co, jak ja właśnie to wszystko u mnie się zaczęło, bo tylko w sumie dwaj bracia najbardziej są, dos- wiedzą, bo z jednym zacząłem kiedyś, takim bardzo gorliwym bratem, I do dzisiaj uważam, że to jest jedyny brat, z którym mogłoby się cokolwiek zrobić, tylko pewne rzeczy nas podzieliły. Ale i wtedy, na tamten czas, ja nie widziałem innego brata, jak tylko tego jednego. To nie jest Konrad, to jest ktoś inny. To jest Kefas, dobra wam powiem. Który pojedzie ze mną i to zrobimy. To miałem tak pragnienie w sercu i go do tego zachęciłem, żebyśmy razem pojechali. Tak, to przyszło, że tak powiem, ode mnie na początku. Bo innego nie było człowieka, takiego człowieka, bo to muszą być ludzie wypróbowani, nie, że te weźmiesz rękę i tak dalej. Ale jak my byliśmy w pierwszej, pro, pro, po prostu pewne rzeczy to było takie, ta nasza pierwsza wyprawa, te półtora miesiąca usługiwanie w całej Polsce, bo było mnóstwo tych usługiwań, tylko nie mam już tych filmów, bo one przepadły po prostu. Nad morzem w Warszawie, nawet o dwudziestej trzeciej godzinie w Warszawie, przy radiowozie policji. Ja miałem takie doświadczenia, w których głosiłem Ewangelię i wydawałoby się, że to będzie zaprzeczeniem. Ja widziałem, że ludzie słuchali. Ludzie reagowali na to. Ja to wiele razy widziałem na tych nagraniach, gdzie podnosili rękę, gdzie tylko zaczęło, bo to był Duch Święty. Ja wiedziałem, że to nie jestem ja, bo to jest niemożliwe. To był Duch Święty. Gdzie pamiętam takie zdarzenie w Warszawie, e, chyba w marcu, rok temu to było, kiedy było mnóstwo tam policji, wtedy był mecz Legii, też było już ciemno. Pod Pałacem Kultury tam mieliśmy ten głośnik i tak dalej. Ja nawet wtedy nie głosiłem, ale ja miałem na sercu, żeby sobie zaśpiewać. Taka kapello. I dostałem takiego es em es-a ostrzegającego. Nie głoś słowa, bo ty wiesz, że masz to zarzuty religijne, tego. Zaszkodzisz sobie głoszeniem. No, bo wy tego nie wiecie. I wiele krytyków nie wie. Może kiedyś się z tego zwierzę, ale nie na dzisiaj. To jest prześladowanie, bracie, siostro. Wy mówicie, że nie ma w Polsce prześladowania. Jest prześladowanie. Jest. Stań się pobożny, będziesz miał prześladowanie. <laughs> I posłuchajcie. Podszedłem do patrolu policji i mówię, czy można tutaj głosić słowo. A oni tam, że nie, że trzeba pozwolenie. A ja mówię, przepraszam pana, ale ja i tak będę głosił słowo. Ja tylko z szacunku do was podszedłem. Tak powiedziałem, nie? I zobaczcie. Wziąłem ten mikrofon i zacząłem śpiewać. Nie wiem, czy cudowną łaskę. Co ja tam śpiewałem, już nie pamiętam. Jak to nie jest od Boga, to popatrzcie. Przeszedł patrol policji i policjant się do mnie odwrócił. Inny, inny patrol, nie tamten. Odwrócił się i mówi, dobrze pan śpiewa, niech pan śpiewa dalej. I tak kciuk mi tak wystawił. Naprawdę. A to spowodowało, że myśmy się tak bardzo z bratem zachęcili wtedy. Ja wierzę, że to było od Pana. Bo najpierw przyszedł diabelski atak, żeby to zatrzymać, a potem przyszło błogosławieństwo. I tak właśnie działa Bóg. Rozumiecie? Tak działa Bóg.
Ja wiem, że czasami wychodzicie i nie ma żadnych efektów. Widziałem to wiele razy. I wiele razy mnie to denerwuje, ale też z tego względu, że wy powinniście naprawdę sami, sami sobie głosić Ewangelię najpierw, sami siebie zewangelizować, być napełnionym Duchem Świętym i poprosić Boga o prowadzenie. I wtedy wychodźcie. Jeśli to będzie od Pana, Bóg da te owoce. Bo dlaczego wychodzi taki bokser i on ma te owoce, albo wychodzi taki trener i on też ma owoce, a ty wychodzisz i nie masz żadnych owoców? To zastanów się nad tym. Po prostu się zastanów nad tym.